Yo, ziomale, ja jestem Mydeł, jest ze mną J T.
Cześć.
No i witamy was w już kolejnym odcinku naszej yy, gry.
Terrarii.
<laughs> Co?
Męczymy terrarię.
A, męczymy Terrarię, już zapomniałem tytułu. Tak, dawno nie było filmu, o jak dawno, o jak dawno, wszyscy się smucimy. I dzisiaj, dzisiaj mamy plan, żeby wybrać się do dżungli i zebrać, yy, no,
Materiały na tego.
Blade of Grass. Dum, dum. Dokładnie to ja nie, ma, <laughs> ja nie mam pojęcia, gdzie jest dżungla. Tak idziemy na żywioł. Waitaj na mnie.
O, o, zombie.
Więc się tak podniecasz. Tak.
Przy okazji sobie drzewne.
O, drzewo sosy. Wow, oj, oj, oj. Tą siekierami. A ja mam łuk demonitowy. Mazaj! Oj, oj, coś tu się świeci. O nie, to się nie świeci. O, corruption.
Corruption.
A ja miałem plan, żeby iść na corruption, ale mi się nie pójdzie. Idę. Wow, wow, wow. Daj!
W T F.
Ha, ja mogę sobie przejść.
Ej, ja to nie przeskoczę.
A ma...
Osłaniaj mnie.
Mam shurikeny. Gdybym coś widział, to może bym cię osłaniał. Nie bardzo. Oj, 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 oj.
Wo, wo, wo.
Nic nie widzę. A, masz bumerang. Ja mam bumerang, znaczy. A, gwiazdka. Daj, wow.
Było wziąć... Oj, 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 oj.
Dobra. Siekiery będę tutaj nawalał. Mocniejsza jest. No, <laughs> nie przejdę już.
Ej, bo tu zombiak do mnie spadł.
Wow. Blisko było. Tylko załatw. No nie przejdę, przecież tylko nie rozwalę, mam to sobie kilo. Kopiemy, kopiemy, kopiemy. Nie, dobra. Mam drewna trochę. Podsadzę się. Dom, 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 dom. Mm-hmm. Moja gwiazdka. O Boże, znowu. Ruszaj się. Ku przygodzie. Witaj, przygoda. O jest, znowu się, ja nie lubię coś takiego. Tak.
Wow, oj, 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 oj. Aaaa. Zaraz padnę, zaraz padnę. No dobra, mam pięć H P.
Ile?
pięć. Daj.
Co?
Ojej, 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 zaraz zginę. Chodź mi tu pomóż. Nie mógł się odsłaniać. Zabuduję się tak mniej więcej. No i teraz możecie mi naskoczyć, haha. No pomóż mi. Zrób coś. No i co robimy?
Ej, chodź ich kilniemy przez jedno o ten. Strzelaj.
Dajcie. Rozmyśliłem się, chodź, idziemy. Mieliśmy iść do dżungli, jesteś. To ja zrobię krótkie cięcie i zobaczymy się, jak już będziemy w dżungli. Czym to się włączyło?
Okej.
Aha. Witamy was, my jesteśmy na Corruption i nasze plany się zmieniły, ponieważ mi się nie chce iść do dżungli, bo jest tam bardzo niebezpiecznie. Byłem tam przez chwilę, to byłem takie coś jak Jungle Rose. Jestem teraz sexy.
No bardzo.
Mhm. Mam powodzenie u chomika. <laughs> Trolala. Co to jest? Mm, super. Daj mi trochę Purification Powder. Zobacz, co to jest, to tamto, o tamto. O tamto, co to jest, to takie co się świeci, takie coś na ścianie tam z tyłu, patrz.
O, Life Crystal.
To jest live. A nie to, Boże. Daj mi tak.
Nie, nie chodzi mi o Life Crystala. Co to jest?
Chodź tu, chodź tu.
Czekaj. To jest kawałek tego zepsutego tego.
Tu daj mi tak.
To, to jest część tego Demon Altara, tylko że się jakby popsuła. Eee, mój krystal.
Super.
Leaf.
O, to jest demonit chyba.
A i tego nie wybędziemy, nie?
No.
Czekaj, potrzebny jest złoty, ja mam silverowy.
O, orb. Jej, mam muszkiet.
Fajnie.
A, daj.
O fuck.
Nie przeklinaj.
Ja się tylko brzydko wyrażam.
Ja się tylko brzydko wyrażam. Cho, nie, chodź tu, chodź tu, chodź tu. Tu jest drugi orb. Chodź tu.
Tak?
O tam. Tylko mnie te klocki blokują.
No kop. Ty kopiesz?
A, mój, mój łokieć.
Mój orb jest ten drugi.
O, muszkiet. Uhu.
No super. No, kop.
A gdzie on ląduje? czterdzieści pięć lat.
No kop.
No idę już. Nie krzycz na mnie.
Mój orb jest drugi. Ja biorę drugiego.
To ja biorę trzeciego. No i po co to użyłeś? Jak chodzisz, to te ryby ci się w głowie kręcą.
Wiem. Co to jest?
Arms dealer! Jej!
O, dżungla, dżungla.
O, wielka. Oh my god! Oh my god, oh my god, oh my god, oh my god. Wypuśćcie mnie stąd! Pomóż.
Czekaj, oświecę cię.
Nie dzięki. O, wyszedłem. Teraz zaczynają wszyscy do mnie pisać, no ja nie mogę. Kopcie, kopcie, ja muszę na coś odpisać. No super.
Ty, co to jest? Blood Moon?
Blood Moon.
Ty, ej, możemy iść do tego, do naszego y, fajnego i, i kupić sobie te maski mimów.
Merchanta. Nie mam golda chyba już na to. Bo za osiem są.
Nie. Za jednego golda idą chyba.
Daj! Aaaa. Ja się tu osłaniam.
Dajmy do... Chyba za jednego golda idą te maski mimów.
Nie wiem, nie pamiętam. Naprawdę bardzo dawno nie grałem. Ha! Sniper Eye. Dum, dum, dum.
Ty, ej, tam jest dżungla.
To co z tego?
W T F?
To jest fail.
Wymieszały mi się dwie muzyki. O, Vilethorn.
Aha, ten, ta, ta laska tylko. E, o, Life Crystal <laughs> znalazłem. Może teraz się skapnąłem.
Eee, ja mam mniej H P od ciebie.
No ja wiem. Chodź, kopiemy się dalej.
Nie, chodź, kopiemy się bardziej tutaj w dół, bo tutaj są... O.
Tutaj są, o.
Jaki farciarz ze mnie. Jest! Magic Mirror!
Potki.
Co się dzieje? O!
Kaska. Jest, mam jednego golda. trzydzieści, dobra.
Chodź tu.
Skrzynka. Dobra. Nie, to ty chodź tu. Tutaj jest fajniej.
Mam jeszcze orba rozwalić przecież.
Ale nie pokonamy przecież i tak tego Eater of Worldsa.
Skąd wiesz?
A mamy jakieś rzeczy, którymi moglibyśmy go pokonać.
No, choćby Wile, Wiletorn.
Aha, super.
No, ogromne obrażenia. Mam nadzieję, że Skype'a nie widać. <laughs>
Wiesz, że możesz zamknąć to okienko, że gadasz ze mną.
Jakie okienko? Jakie okienko? Chodź, rozwalimy go.
Chodź w dół.
Chodź, próbujemy się z nim. I będziemy kończyć, bo już naprawdę długo kręcimy. Kręcenie. Chodź.
<gasps>
Coś znalazłeś.
Coś fajnego.
A mi to ani trochę nie obchodzi. O, Jungle Road, chcesz? Będziemy dwaj sexy.
O, statua krzyża.
Nie?
No, statua krzyża.
Wow, coś takiego.
O, Enchanted Boomerang.
Jaki?
No, Enchanted.
Zwykły?
No, zwykły chyba.
A, ja mam e, superior. Czekaj. Ja...
O, statua królików.
Nie wiem.
O, jakiś slime się zbugował.
A mi się WoW. No, Boże, znowu mi się zepsuł. Nie kupię go.
Ej, idziesz tu do mnie?
Nie. Idę do góry. To więc będziemy kończyć ten nasz nudny odcinek, bo już nie ma co robić. My to jeszcze gdzieś połazimy, coś tam porobimy. I do zobaczenia w następnym odcinku. Nie wiadomo, czy Terrarii, może my co innego znajdziemy. A niech pożegnaj się.
Cześć.
Yo.